Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dzień dobry, Kamil. Przyznam się, że życie pisze naprawdę niespodziewane scenariusze, bo myślałem o tym Zakopanem, podobnie jak i ty, co nas tu czeka, gdzie będziemy rozmawiać, o czym będziemy rozmawiać, ale to, że rozmawiamy, kiedy inni są w drodze na skocznie, trudno było zakładać taką drogę akurat.
Mhm. No zresztą jak razem tutaj szliśmy do miejsca, w którym teraz siedzimy, no to mijaliśmy po drodze tych wszystkich zawodników, którzy się zbierali na skocznię już z torbami, z całym sprzętem. No i powiedziałem do ciebie, że zazdroszczę im, że mają okazję poskakać w Zakopanem przy kibicach, przed kibicami. No i co, no, tego jest mi najbardziej żal i najbardziej jest mi właśnie przykro z tego powodu.
Bo możemy mówić o twoim doświadczeniu, że wszystko już przeżyłeś w skokach, no ale budzisz się jednak tutaj w Zakopanem, jest piękna sobota i pewne rzeczy są niemożliwe.
No niestety takie jest życie i pomimo tego, że no w ten dzień, kiedy skręciłem tą kostkę, no w ogóle obudziłem się też super nastawieniem. Byłem bardzo taki no szczęśliwy, że był piękny dzień, była super pogoda, idealna, wymarzona do skakania. I z takim uśmiechem na twarzy po prostu wsiadłem do auta, jechałem na trening. Bo tak sobie myślałem, że to jest naprawdę dobry dzień. I w najczarniejszych snach bym nie założył, że on skończy się zupełnie inaczej. No i kiedy tak naprawdę później już no wieczorem tak siedziałem, jeszcze poszliśmy nawet coś zjeść, pamiętam już po tych wszystkich zabiegach, po wszystkich diagnozach, badaniach. No i tak patrzę na tą nogę z tym stabilizatorem pod stołem i tak patrzę, co to jest za noga, czyje to jest w ogóle, że to nie jest moje. No i tak w ogóle nawet głowa nie chciała po prostu dopuścić myśli, że w ogóle coś się wydarzyło, że przecież jeszcze kilka godzin temu no, byłem w pełni gotowy do treningu, byłem w pełni zmotywowany i nawet no, w pełnej energii, a tutaj się w ogóle coś innego wydarzyło. No i no, wtedy to byłem bardzo, no może nie załamany, ale no taki, no nawet nie wiem jak to nazwać, to był dziwny stan dla mnie, jakby mi się coś osunęło spod nóg. Ale później już na drugi dzień też wstałem, uświadomiłem sobie, że no, narzekanie też mi nic nie da.
Nie wiem, pastwienie się nad sobą, użalanie się, bardziej użalanie się nad sobą i mówienie sobie, że jak to mam źle i że wszystko się po prostu, nie wiem, przeciwstawia przeciwko mnie. To też mi w niczym nie pomoże, a pomoże mi właśnie pozytywne myślenie, jakiś plan w głowie, co mogę właśnie zrobić teraz, kiedy nie pójdę skakać, ale mogę wykorzystać ten czas inaczej, zbudować jakby siebie od nowa, od podstaw, no i wybiec trochę w przyszłość i właśnie przygotować sobie taki plan, do którego, czy nie wiem, wybiec i przygotować sobie cel, do którego będę teraz dążył. No i tak też właśnie zrobiłem.
<laughs> Muszę zapytać o to, jakie postępy daje ta rehabilitacja. Bardzo intensywna, bo oczywiście przerwa od rywalizacji, ale to nie jest czas wolny, to nie jest bimbanie, to nie jest przeziębienie, kiedy należy leżeć w ciepłym łóżeczku i czekać na lepszy czas. Tutaj tylko ciężką pracą można coś uzyskać.
O, mamy kibiców, widzę. Czekaj, straciłem, mam tak chwilę, pamiętam.
Ciężka praca, ciężka praca nad tym wszystkim. Tylko to jest drogą do czegoś.
Tak, no powiedziałbym, że taki okres rehabilitacji jest bardziej intensywnym czasem niż okres, gdzie trenujemy, bo treningi mamy na przykład 2 razy dziennie albo raz dziennie 2 godziny czy półtorej godziny i później możemy odpocząć i zająć się, nie wiem, innymi sprawami, mieć czas dla siebie, a tutaj muszę być rano, 2-3 godziny rehabilitacji, ciągłych ćwiczeń, no głównie to jest praca fizjoterapeuty, ale w jakiś sposób mnie to dotyczy, bo to jest moja noga. <laughs> Potem chwila przerwy, 1,5 do 2 godzin i znowu 3-godzinna sesja rehabilitacyjna, też leżenie pod urządzeniami, no i no, jest to dosyć, dosyć takie męczące, nawet psychicznie, ale z drugiej strony no dobrze, no jestem w takim po prostu też rytmie, też muszę się poniekąd zmobilizować, żeby wstawać rano, przyjechać na tą rehabilitację, być dobrze nastawionym, bo uważam, że tutaj głowa ma bardzo też duże znaczenie. Uważam, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Naprawdę po każdej sesji takiej rehabilitacyjnej czuję się lepiej. Ten obrzęk, no może nie zszedł całkowicie, ale on się po prostu też przemieszcza. Już bardzo dużo go zeszło. Teraz zszedł praktycznie do stopy, także palce mam jak Shrek. <laughs> Jest pod kostką są same takie czarne mazy, bo te sińce już się robią aż czarne. Gdzie normalnie to się dzieje dopiero po kilku dniach, a tutaj już tak naprawdę na drugi dzień to się wszystko tak zaczęło tworzyć. Także to uważam, wszystko idzie dobrze, ale też nie chcę sobie robić żadnego ciśnienia, presji, że to już musi być, nie wiem, w przyszłym tygodniu już musi być wszystko dobrze. Daję sobie czas, jak poczuję, że to jest, ten moment, kiedy mogę wznowić treningi, kiedy mogę już po prostu iść, zrobić krok więcej, robić coś więcej, to tak to będziemy robić. Też po konsultacji z lekarzami.
Ja absolutnie nie sugeruję, że to jest dobra sytuacja, że ty masz takie doświadczenia, jak z takimi urazami się obchodzić. Natomiast jakieś wnioski pewnie macie ze sztabem. Były takie sytuacje, że kiedy ten pośpiech gdzieś tam do głowy wchodził, to potem trzeba było znowu się cofnąć. Tym razem widzę, że naprawdę spokojnie podchodzicie do sprawy.
No nie ukrywam, że to nie jest taka pierwsza sytuacja <clears throat> w ciągu ostatnich kilku sezonów, gdzie trzeba dobrze przeanalizować ten moment, to co się dzieje. No z jednej strony no mam ciśnienie, no wszyscy mamy ciśnienie, presję, bo wiadomo, że kolejne zawody uciekają, kolejne, nie wiem, no możliwości występów. No nie trenowałem po to, nie harowałem tak ciężko po to, żeby teraz siedzieć i się rehabilitować albo, nie wiem, odpuszczać zawody, albo trenować tylko. Tylko chcę startować, chcę rywalizować, natomiast no, też trzeba spojrzeć na to chłodno i gdzieś odstawić emocje, a skupić się na tym, co jest najważniejsze. Zdrowie jest tutaj najważniejsze, bo co innego, że jak ja powiem, że dobra, jestem gotowy, idę na full, zrobię pierwszy skok i się okaże, że wszystko znowu wróci do stanu poprzedniego, czyli że znowu coś się stanie. To no, musimy być pewni, że to wszystko jest tak jak należy i że mogę po prostu tutaj dać siebie wszystko, bo też takie skoki na pół gwizdka nic mi nie dadzą.
Powiedziałeś o tej sferze mentalnej. To jest niesamowita zima, bo tak jak też napisałeś w mediach społecznościowych, kiedy już się rozpędzisz, no to próg zwalniający, jakieś kolczatki na drodze leżą. Naprawdę trudna sytuacja i teraz skąd czerpać znowu te świeże pomysły, bo to też o to chodzi, żeby się nie zakręcić w takim kole smutku, użalania się nad sobą.
No też już, tak jak powiedziałem, no to nie jest pierwsza sytuacja nawet w tym sezonie taka trudna, z którą trzeba się zmierzyć i też wydaje mi się przez to łatwiej znoszę to teraz, tą sytuację, to co się dzieje. No oczywiście, no, jak się to stało, to nie mówiłem, a kurczę, dobrze, no nic się nie stało, tylko naprawdę byłem no zdruzgotany, bo wiem, że ucieka mi weekend, na który bardzo czekałem. Czekałem bardzo na ten występ tutaj przed naszymi kibicami. Dyskutowaliśmy z całym sztabem, głównie ja z trenerem też Doleżalem o tym starcie w Zakopanem. Powiedziałem, że jestem na niego mentalnie gotowy, że chcę tutaj wystartować, że czuję taką po prostu, no, adrenalinę, która się aż we mnie gotuje, ale w takim pozytywnym sensie, że no to jest coś, czego nam bardzo brakuje w tym sezonie, w ogóle w ostatnich 2 latach, czyli takiej interakcji z kibicami, takiego trochę współodczuwania emocji, dzielenia tych emocji ze sobą, no takiej radości, ale taką radość nie jak pokazuję, że po skoku, o dobra, fajnie, tylko tak, że my się cieszymy i widać, że kibice się też tym cieszą. Aż mi ciary przechodzą. No tego mi brakuje, na to czekałem bardzo i po prostu jak to się stało, no to wszystko ze mnie po prostu uciekło i sobie pomyślałem, no nie, no to już jest po prostu jakaś katastrofa i tragedia, ale tak jak powiedziałem, no po jakimś czasie, no też nie ma co się użalać nad sobą, bo to też nie jest koniec świata. Są jeszcze przed nami inne zawody, jest jeszcze trochę czasu, mogę się pozbierać, tylko teraz ważne jest to, żebym właśnie ustalił sobie jakiś plan działania. Dobrze się do tego właśnie mentalnie poustawiał i robił i działał.
Cofnijmy się jeszcze na chwilę do Austrii. Który moment był najtrudniejszy, żebyś sam uznał, że trzeba się wycofać? Bo oczywiście jedno my sugerujemy dziennikarze, coś innego trenerzy, coś innego być może dyrektor kadry, ale to ty jesteś najważniejszy w tym wszystkim i było widać tę wolę walki, no bo czy po Oberstdorfie, czy po Gapa, tutaj nie chodziło o składanie broni, ale nadszedł taki moment, że powiedziałeś pas.
Tak, przyznam się szczerze, że już po Garmisch czułem coś, czego nie czułem już dawno, taką niemoc totalną, że no, im bardziej chcę, tym efekt jest odwrotny. Że ciało jeszcze jest w stanie, chce coś zrobić, natomiast głowa totalnie odmawia posłuszeństwa i nie ma żadnego połączenia nerwowego, czy jak to się mówi, synaptycznego pomiędzy głową a...
Ja się nie znam, ja prosty chłopak jestem.
Ja też nie dobra, tfu, nie wchodzę w to. Mnie zaraz wyzwą od jakichś po prostu, nie wiem, debili. <laughs> Nie chcę się też przemądrzać i używać słów, których nie znam. W każdym razie nie było połączenia między głową a nogami i no i tak, i już po Garmisch czułem, że to coś, przepraszam, no tak zawsze sobie muszę pomajtać nogami albo coś. <laughs> W tym przypadku cały czas w statyw uderzam. <laughs> Czułem, że w Garmisch już właśnie jest coś takiego niedobrego. Natomiast też pogadaliśmy z trenerami, powiedzieli, żebym spróbował jeszcze w Innsbrucku. Mają pewien pomysł, przedstawili mi ten pomysł i poczułem, że to może być to, że ten pomysł jest dobry, że to powinno zadziałać.
I rzeczywiście by zadziałało, gdyby głowa współpracowała. Natomiast, tak jak mówię, ciało współpracowało, głowa nie chciała. Mentalnie już gdzieś po prostu się pogubiłem. I co z tego, że to wszystko wyglądało dobrze, jak nie było z tego energii, nie było poparcia pewnością siebie, taką wiarą w to, że to wyjdzie. Tylko nie taką wymuszoną wiarą, sztuczną, tylko taką płynącą po prostu z tego, że wszystko jest dobrze, że ja się czuję dobrze, mam to poparte po prostu, nie wiem, jakimiś kilkoma wcześniejszymi próbami, które wyszły. No i tak naprawdę no, ten Innsbruck utwierdził mnie w tym myśleniu, że trzeba odpocząć, że to jest pierwsza taka sytuacja w mojej karierze, gdzie odpuściłem zawody z własnej chęci, gdzie poczułem, że dalsze brnięcie, takie zapętlanie się w to, co tam się działo, no nie ma najmniejszego sensu. Trzeba odpocząć, trzeba wyczyścić głowę, wyświeżyć, przewietrzyć i zacząć od nowa. Jakby totalnie od nowa wyresetować się i krok po kroku budować po prostu taką pewność siebie, radość ze skakania, taką czystą chęć, dziecięcą chęć zrobienia tego jeszcze raz i jeszcze raz, bo jest fajnie, bo jest super, bo to cieszy. No i tylko tak mogłem do tego dojść, właśnie rezygnując z czegoś.
Widzimy się pierwszy raz o to prawie 2 tygodni. Naprawdę bije od ciebie taka zupełnie inna energia. Te skoki trzeba było kompletnie na moment znienawidzić, żeby je pokochać w pełni znowu?
Nie nienawidziłem skoków, bo kocham je dalej, a nawet jeszcze bardziej. Bo teraz jak nigdy nie brakuje, teraz jak nigdy indziej po prostu brakuje mi tego skakania. Brakuje mi, żebym miał narty na sobie, kombinezon, kask i żebym mógł usiąść na belce, a nie na tej kanapie i po prostu no, móc cieszyć się tym, co robię. Ale to widocznie taka sytuacja była mi potrzebna, bo inaczej nie mógłbym się odnowić, nie mógłbym powstać z popiołów. <laughs> Chociaż nie wiem, jak to będzie. No teraz mówimy tak, a okaże się, że wejdę za 2 tygodnie czy tam 3 tygodnie na skocznię i dalej będzie to samo, ale wierzę, że tak nie będzie. Wierzę, że będzie naprawdę super. Natomiast no, czasem tak trzeba. Trzeba mocnego tąpnięcia, mocnego jakiegoś, nie wiem, policzka nawet w twarz, żeby człowiek się otrząsnął, obudził z jakiegoś letargu i szedł dalej.
A to wynika z pracy mentalnej, bo my tak sobie z Tadeuszem analizujemy zawsze co wieczór, co na tej skoczni się wydarzyło i czy Kamil jest na podium, to są ogromne emocje, czy jest porażka, to są ogromne emocje. Niektórzy zawodnicy okazują takie przejawy zobojętnienia z upływem lat. W tobie cały czas jest coś takiego, jak widzimy u debiutantów.
No dzięki. <laughs> Dzięki, że tak to postrzegacie jako obserwatorzy. No ale ja tak się czuję. Nigdy nie chcę, żeby skoki mi zobojętniały. Nie chcę, żeby to stało się taką rutyną i nie wiem, zwykłą pracą, do której trzeba iść, podbić po prostu kartę i później wrócić do domu. Tylko no, chcę tych emocji, chcę nawet psuć skoki, spalać się w zawodach, a później poprzez to uczyć się na swoich błędach i wygrywać zawody, właśnie radzić sobie w trudnych sytuacjach poprzez tą naukę, którą zdobyłem wcześniej. No bo o to w tym chodzi. To jest właśnie sport, to jest kwintesencja sportu, rywalizacji, no i tej właśnie radości, o której mówię przez cały czas.
A co czułeś, kiedy oglądałeś Bischofshofen przez szklany ekran?
Tęsknotę. Głównie tęsknotę. Tak, chciałem tam być. To jest tak, z jednej strony chciałem tam być, skakać, móc rywalizować, móc po prostu skakać na nartach. A z drugiej strony no wiedziałem, że gdybym został wtedy, no to bym po prostu brnął dalej w ten niedobry taki stan, w to takie, no powiedzmy sobie jeszcze, niepowodzenie. Nic by to na pewno nie dało, gdybym tam został. Nic by to nie dało, to by nic nie dało. <laughs> A tak dobrze, że czuję tą tęsknotę. Dobrze, że przykrzy mi się za skokami, przykrzy mi się za emocjami, za tym stresem, za adrenaliną. No, czekam na to, kiedy będę miał możliwość wykorzystać to wszystko i przekuć to na swoją korzyść.
A nie chwytałeś się za głowę, co te chłopy tam wygadują? Czy ten Dominik, czy to znowu inny, czy komentatorzy mówią, jakby wyskakali 3 dekady i tam tacy pewni siebie, a potem...
A ja już was znam. Wiem, że cały czas głupoty gadacie.
A jaka to presja jest, kiedy jest ta świadomość, że pewnie Kamil gdzieś tam zerka, żeby jakieś głupoty o tych skokach nie powiedzieć.
Czy skaka możecie, bylebyście o mnie źle nie mówili. <laughs> Nie, no też ja się też stresuję każdym wywiadem, no bo trzeba uważać o tym, co się mówi, trzeba myśleć, co się mówi, a przynajmniej starać się myśleć, albo pokazywać, że się myśli. No i też to nie jest łatwe przekazać emocje, nawet opowiedzieć o emocjach, które nam towarzyszą, bo czasami trudno jest ubrać słowa to, co się czuje.
No ale cóż, no wy macie swoją robotę, my mamy swoją robotę.
I to wszystko jakby sumuje się na skoczni jako to show, które jest przedstawiane kibicom. I tak zupełnie szczerze, bo ja mam takie mieszane odczucia z biegiem lat. Siadasz do konkursu, nie wiem, czy miałeś czas, żeby cały obejrzeć od dechy do dechy. Czy to cię utrzymuje, tak jak mecz na przykład piłkarski? Czy nie masz wrażenia, że te skoki chwilami są jakieś takie monotonne, te zmiany belek następują zbyt często? Jako kibica pytam.
Nie. Nie, bo potrafię się postawić na tej drugiej stronie. No wiadomo, że ktoś, kto nigdy nie startował w Pucharze Świata, przynajmniej w ostatnich latach, <laughs> no nie może sobie jakoś tego wyobrazić. Natomiast ja znam to jak to się dzieje. Natomiast nawet jak są zawody przeciągane, odwoływane, to wiem, co czują inni zawodnicy, wiem, jak to się wszystko odbywa od kuchni. To no, jakby nie mam problemu, żeby oglądać telewizję, a nawet mam łatwiej, bo sobie mogę iść zaparzyć kawy, mogę sobie zrobić herbatę, zrobić coś do jedzenia, albo się zdrzemnąć na chwilę. Na skoczni nie mam takiej możliwości.
Tylko Tadziu fotek nie podeślę z tego wszystkiego, bo tutaj mamy to utrudnienie. Na sam koniec tak chciałbym troszkę tak podsumować. My chodzimy po skoczni i nas pytają, czy Kamil wróci na Titisee, czy na Willingen, czy na Chiny. Oczywiście ten zegar tyka olimpijski, tego nie schowamy gdzieś pod kołderką i nie będziemy udawać, że tego nie ma. Natomiast to jest chyba najgorsze, co? Żeby za wszelką cenę już na Titisee, już na Willingen. Po prostu kiedy to się wydarzy, kiedy poczujesz, że możesz biegać, podskoczyć, to po prostu wrócisz.
No to jest właśnie to, o czym przedtem mówiliśmy, czyli z jednej strony ta presja, chęć, żeby jak najszybciej wrócić, ta presja, którą sam sobie nakładam, a z drugiej strony gdzieś zdrowy rozsądek, żeby no, wrócić wtedy, kiedy trzeba wrócić i wtedy, kiedy powinienem to zrobić. Marzy mi się występ w Willingen. Titisee Neustadt wiem, że nie pojadę, to już jest w 100% pewne, bo to jest po pierwsze za wcześnie. Za wcześnie ze względu na samą, no, z takiego medycznego punktu widzenia, a też chciałbym kilka skoków oddać treningowych, zanim bym gdziekolwiek się wybrał. Natomiast do Willingen bardzo marzy mi się pojechać. Czy będzie mi to dane? Nie wiem. Też nie chcę ani sobie robić nadziei, ani stawiać sobie takiego, nie wiem, jakiegoś konkretnego celu, wyzwania. Właśnie w takim sensie, że tam chcę pojechać, muszę tam pojechać, bo coś tam. Natomiast no, występ na igrzyskach, jeżeli trenerzy mnie wezmą, bo mogą mi powiedzieć, że sorry, no nie startowałeś w ostatnich zawodach, w ostatnich tygodniach, no to nie ma. <laughs> Może być taka opcja, nie? Ale zakładam, że nie będzie. <laughs> Dlatego występ na igrzyskach jest jak najbardziej realny i nie jest to aż tak groźna kontuzja, żebym, nie wiem, musiał pauzować przez kilka tygodni, tylko raczej to jest tydzień, maksymalnie dwa.
Bo to tak jest, powiedziałeś, że samochodem taki rozpromieniony na skocznie jechałeś, my też pokonujemy przecież wszyscy setki kilometrów, bezpiecznie, oby tak do końca, a potem parkujesz gdzieś tam i łup nagle w coś, jakiś pachołek się trafi. Tak samo tutaj, no niby adrenalina, niebezpieczna dyscyplina, a potem zwykła rozgrzewka i wydarzyć może się wszystko. Sandro Pertile powiedział nam wczoraj przed skocznią, że on już po prostu w to wszystko nie wierzy, chyba na tydzień do Częstochowy trzeba Polaków wysłać przed igrzyskami, żeby to wszystko, ta zła moc gdzieś tam się odkręciła, bo duże jest to nagromadzenie tego pecha, no po prostu, którego nie da się wytłumaczyć.
No sorry, to nie ja jestem zwierzchnikiem Borka. <laughs> Ja żartuję. Nie szedłbym w coś takiego. Nie myślałbym o tym w kontekście pecha, w kontekście jakiegoś, nie wiem, uroku. To są złe myśli i takie myślenie może zgubić i wyrobić więcej krzywdy niż dobrego. No trzeba to przyjąć takim, jakim jest. Ja jestem osobą wierzącą i wierzę w to, że wszystko dzieje się po coś. Nawet ta sytuacja stała się z jakiegoś powodu. Coś ma mi to uświadomić. Czegoś ma mnie to nauczyć, żebym właśnie w przyszłości był bardziej odporny, mocniejszy, albo po prostu, najprościej mówiąc, innym człowiekiem, żebym pomyślał trochę inaczej. Dlatego tak do tego podchodzę.
To ja dziękuję i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się na skoczni. A czy to będzie Badenia, Wirtembergia, Willingen, Chiny, Lahti, Rower, żeby to się po prostu wydarzyło jak najszybciej.
Amen.